Państwowa Straż Pożarna to formacja, która w obecnej formule funkcjonuje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Z okazji okrągłego trzydziestego jubileuszu oraz w ramach obchodów Dnia Strażaka na terenie Puławskiego Parku Naukowo-Technologicznego odbyła się uroczysta zbiórka, podczas której strażakom wręczone zostały medale, odznaczenia i awanse na wyższy stopień służbowy. Nie zapomniano także o strażakach pełniących służbę w Straży Zakładowej Puławskich Azotów i druhach z Ochotniczych Straży Pożarnych.
Strażacy w Polsce, strażacy na terenie powiatu puławskiego naprawdę są doskonałą formacją ratowniczą, przygotowaną do prowadzenia działań w całej sferze ustawowo przypisanych nam obowiązków. Partnerstwo ochotników i Zakładowej Straży Pożarnej na przestrzeni tych trzydziestu lat i dzisiejsze nasze tutaj spotkanie jest dowodem na to, że to, co się stało trzydzieści lat temu podczas przemian wówczas społeczno-gospodarczych w Polsce, gdzie nasze drogi odrobinę się rozeszły, to jednak współdziałanie we wszystkich obszarach do dzisiaj nas łączy, spaja i to decyduje o bezpieczeństwie mieszkańców naszego powiatu, ale też naszym, naszym własnym. Z formacji, którą byliśmy trzydzieści lat temu, gdzie zajmowaliśmy się tylko i wyłącznie gaszeniem pożarów, staliśmy się formacją, która działa w bardzo wielu obszarach naszego życia. Rok ubiegły na terenie powiatu puławskiego to niestety ponad tysiąc pięćset zdarzeń, ale tylko albo aż dwadzieścia pięć procent z tych zdarzeń to pożary. Natomiast siedemdziesiąt pięć procent to inne zdarzenia wynikające z naturalnych praw przyrody, rozwoju cywilizacyjnego, ale również działania w zakresie ratownictwa medycznego.
Ta ewolucja naszej służby przez te trzydzieści lat, to o czym już mów-, było mówione, że od, od, służ-, od takiej klasycznej straży ogniowej do profesjonalnej służby ratowniczej, która ogarnia tyle dziedzin ratownictwa, ratownictwo techniczne, chemiczne, ekologiczne, drogowe, yy, wodne, wysokościowe, ostatnio, y, medyczne, y, prawo atomowe również nałożyło na nas obowiązki ratownicze. Y, to wszystko się nie dzieje tylko sprzętem, to dzieje się też ludźmi, którzy, o czym nie było mowy, to są ludzie, którzy muszą posiąść tą wiedzę, muszą się kształcić, nieustająco doskonalić, aby podejmować działania skuteczne, efektywne i bezpieczne działania ratownicze w tylu dziedzinach. I taki jest dzisiejszy strażak po tych trzydziestu latach. No, można powiedzieć, że w zakresie podstawowym musi się znać na wszystkim. A i tak życie zawsze zaskoczy.
Po części oficjalnej odbyło się przekazanie trzech pojazdów dla Komendy Powiatowej Straży Pożarnej w Puławach oraz dwóch pojazdów dla Ochotniczych Straży Pożarnych z Bałtowa oraz Leokadiowa.
Rozpoczęliśmy budowę trzeciego budynku w ramach osiedla Słoneczne Piaski dwa u zbiegu ulic Woźnego i Bernaciaka Orlika. W ofercie czterdzieści funkcjonalnych dwu- i trzypokojowych mieszkań o metrażach od trzydziestu dziewięciu do niemal sześćdziesięciu dwóch metrów kwadratowych z miejscami postojowymi w parkingu podziemnym, zewnętrznymi oraz komórkami lokatorskimi. Termin zakończenia inwestycji trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Szczegóły w biurze sprzedaży Magdom Holdings S A przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach. Telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć piętnaście. Pełna oferta na stronie w w w kropka magdom kropka p l.